W programie dziś premiery Chevroleta. Obłędna jazda po Kijowie. Europa podnosi poprzeczkę. Akcja Renault. Zwolnij. Na sześćdziesiątym czwartym Salonie Samochodowym we Frankfurcie przeważały nowe auta z naszego kontynentu. Dzisiaj zapraszamy do pawilonu dziewiątego, gdzie przedstawimy premiery amerykańskie.
Prezentujemy trzy nowości, dwa samochody koncepcyjne, które pokazują możliwości marki w zakresie designu oraz jedną premierę europejską, która trafi już w przyszłym roku także do Polski do sprzedaży. Jest to Chevrolet Malibu. Będzie to największy samochód w segmencie D, sedan, którego do tej pory Chevrolet w Polsce nie miał. Jest to także auto, które od kilkudziesięciu lat jest bardzo znane w Stanach Zjednoczonych, teraz wchodzi na globalne rynki, jest przystosowane do gustów klientów w Europie. Malibu będzie oferowane w dwóch wersjach silnikowych, będzie to diesel dwa zero oraz silnik benzynowy o pojemności dwa przecinek cztery litra.
W Europie Malibu dostępne będzie zarówno z manualnymi, jak i automatycznymi skrzyniami biegów, a ponadto z A B S, kontrolą trakcji, elektronicznym systemem stabilizacji toru jazdy E S C, elektronicznym rozdziałem sił hamowania E B D, asystentem hamowania B A, kontrolą hamowania na zakręcie, systemem wspomagania nagłego hamowania oraz elektronicznym układem wspomagającym hamowanie silnikiem. Oprócz sedana klasy średniej Chevrolet, obchodzący w tym roku swoje stulecie, przedstawił we Frankfurcie najnowszego Camaro w wersji Transformers Special Edition, której premierę zaplanowano na jesień tego roku. Camaro to najlepiej sprzedający się wóz sportowy w Stanach. W dwa tysiące dwunastym roku zadebiutuje także model Z L jeden o mocy przekraczającej pięćset pięćdziesiąt koni mechanicznych, będący jednocześnie najpotężniejszym Camaro w historii. A oprócz tego na stoisku Chevroleta można było obejrzeć wozy studyjne.
Przede wszystkim samochód, który widać za mną, jest to Mirai. Jest to nawiązanie do myśliwców, odrzutowców najnowszej generacji. Stamtąd czerpiemy pomysły właśnie na stylistykę Mireia. Wykorzystujemy w nim najnowsze technologie.
Mirai napędzany jest przez dwa elektryczne silniki umieszczone z przodu samochodu. Bateria dostarczająca napięcie do jednostek ma pojemność jeden i sześć dziesiątych kilowatogodziny. Ogniwa podczas jazdy są ładowane energią powstałą z hamowania. Mirai napędzany jest też silnikiem spalinowym o pojemności półtora litra wspomaganym przez turbosprężarkę. Ten model stanowi nawiązanie do aut sportowych wytwarzanych przez Chevroleta, na przykład Monza S S z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Mirai powraca na fali nostalgii.
Kolejnym Samochodem koncepcyjnym jest pick-up Colorado. Jest to także połączenie dwóch elementów bardzo ważnych dla marki. Właśnie tradycji amerykańskiej w zakresie produkcji pick-upów oraz nawiązanie do tak zwanych performance car, czyli samochodów wyścigowych tworzonych już od stu lat przez Chevroleta.
We wnętrzu odnajdziemy wiele sportowych akcentów. Kubełkowe fotele, pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa, dodatkowe wskaźniki zegarów oraz kontrolki, regulatory ciśnienia w oponach i twardości amortyzatorów. Do napędu nowego Chevroleta Colorado posłuży czterocylindrowy diesel o pojemności dwa i osiem dziesiątych litra. Czy Colorado trafi do Polski, okaże się za jakiś czas. Za tydzień inne premiery. Razem z dziennikarzami motoryzacyjnymi zaproszeni zostaliśmy do Kijowa, aby przekonać się, jak na Ukrainie postępują prace przy Euro dwa tysiące dwanaście. Problemy zaczęły się już na lotnisku Boryspil, gdzie spędziliśmy blisko godzinę czekając w kolejce na wizę. Przypomnijmy, wymogiem UEFA w czasie Euro dwa tysiące dwanaście jest zdolność przepustowa terminali lotniska Boryspil na cztery tysiące sto pięćdziesiąt pasażerów w godzinach szczytu. Teraz liczba ta wynosi tysiąc osiemset czterdzieści osób.
З прикордонниками розробляються окремі програми. Зокрема, можна скористатися зараз електронною карткою, яка зводить цей час до мінімуму, до кількох секунд.
A wiem, że aktualnie służby graniczne pracują nad pewnymi programami i wiem, że taki, jednym z takich programów jest wykorzystanie karty, specjalnej takiej karty, e, która przyspiesza e, te, ten rodzaj kontroli, skraca do kilku minut dosłownie.
Ukraińcy pokazali nam budowany obecnie Terminal D, który w czasie Euro pełnił będzie rolę głównego dworca lotniczego dla przylatujących kibiców. Lotnisko położone jest blisko czterdzieści kilometrów od miasta. Wielopasmowa trasa szybkiego ruchu łącząca go z miastem rzadko bywa zatłoczona. Gorzej jest w samym mieście. Stolica Ukrainy posiada trzy linie metra. W budowie jest czwarta, ale miasto rozwija się tak dynamicznie, że infrastruktura drogowa nie nadąża za rosnącą liczbą pojazdów. Przez wiele lat nie inwestowano w rozwój transportu publicznego, a wręcz likwidowano linie trolejbusowe i tramwajowe. W efekcie w ponad trzymilionowym Kijowie korki stały się nieodłączną cechą miejskiego krajobrazu. Ważniejsze skrzyżowania pilnuje milicja, tam gdzie jej nie ma, panuje wolna amerykanka. Jazda zaś autem to wyzwanie dla prawdziwych twardzieli. Ukraińscy kierowcy potrafią wcisnąć się w każdą dziurę, balansując nieraz na granicy zdrowego rozsądku. O, proszę bardzo. I jeszcze jeden. No i nie tylko on. Na szczęście Ukraińcy pogodzili się z tym stanem rzeczy i specjalnie nie starają się zrobić sobie nawzajem krzywdy. A po ulicach jeżdżą niezłe bryki i byłoby szkoda mieć porysowanego Rollsa czy Bentleya. Dla przeciętnego Ukraińca wybawieniem w niewydolnej infrastrukturze transportu zbiorowego jest potężna sieć tak zwanych marszrutek, prywatnych żółtych busów, które choć pokonują dystans w żółwim tempie, to jednak potrafią się zatrzymać byle gdzie, nawet tuż przy skrzyżowaniu. Jak nas poinformowano na konferencji prasowej w czasie zawodów Euro dwa tysiące dwanaście, nie przewiduje się wydzielenia odrębnych pasów dla autobusów. Stanąłby wówczas cały Kijów. Nie powiódł się również eksperyment z parkometrami. Były nagminnie niszczone i miasto wróciło do zarzuconego wcześniej pomysłu z parkingowymi. To oni decydują, kto może zaparkować i za ile. I będą królować do czasu zbudowania sieci podziemnych parkingów w centrum miasta. Póki co bowiem auta stają gdzie się da, nawet tam, gdzie jest to zabronione.
Wlokąc się po Kijowie co rusz byliśmy czymś zaskakiwani, a to tym, że na Ukrainie auta prywatne nie mają obowiązkowych okresowych przeglądów, a ma je tylko transport i komunikacja zbiorowa, że nie ma tu jeszcze obowiązku zapinania wszystkich pasów, że nie ma rejestru punktów karnych, że najwyższy mandat to trochę ponad trzysta złotych, ale najbardziej zaskoczył dziennikarzy ten widok. Tak, nie myli państwa wzrok. Ta rejestracja i ta też zakryta została foliowymi workami. Ich zadaniem jest chronienie tablicy, ale nie przed deszczem, lecz przed pamiątkową fotografią z nielicznych milicyjnych kamer. Wracając zaś do Euro, zapytaliśmy Witalija, kierowcę naszego autobusu, jak będą wyglądały ulice Kijowa w czasie finału Mistrzostw Europy. Powiedział krótko, że sobie tego nie wyobraża.
Движение на машинах. Вы же видите, что у нас тут творится. А я думаю, что когда приедет еще больше людей, то будет еще больше проблем.
Ale poza tym Kijów jest pięknym miastem, a Ukraińcy, tak jak my, potrafią improwizować. Rozpoczęła się kolejna, dwunasta już akcja edukacyjna pod nazwą Bezpieczeństwo i mobilność dla wszystkich. Jej adresatem są uczniowie szkół podstawowych. Poprzednie konkursy objęły przeszło siedemset dziesięć tysięcy polskich uczniów. Tegoroczna trwać będzie do marca i jest skierowana do najmłodszych, jak i ich nauczycieli. Chodzi w niej o to, by dzieci pod opieką swych pedagogów podejmowały działania zmierzające do poprawy bezpieczeństwa ruchu drogowego w społeczności lokalnej. Najbardziej aktywne grupy uczniów zostaną nagrodzone wyjazdem do Disneylandu. Akcję finansuje koncern Renault. Od przyszłego roku organizacja Euro N C A P zamierza ponownie podnieść wymagania, od spełnienia których uzależnione będzie przyznanie noty pięciogwiazdkowej, a więc maksymalnej, w szeroko komentowanych w branży motoryzacyjnej testach zderzeniowych. Jak zapowiada Euro N C A P, zdobycie maksymalnej noty w testach zderzeniowych uzależnione będzie od zdobycia przez dany model przynajmniej sześćdziesięciu procent punktów za ochronę pieszych w przypadku potrącenia przez jadący pojazd. Obecnie jest to czterdzieści procent. Poruszając się w terenie zabudowanym zwolnij choć o dziesięć kilometrów.
That was quick.
Sixty k's is not that fast.
Wówczas bezpiecznie zahamujesz. W zeszłym roku zginęła na polskich drogach ponad setka dzieci. Jedźmy ostrożnie. Do zobaczenia za tydzień.